Siemanko, z tej strony ja, czyli Słabiak. Dzisiaj widzimy się w Ghost Recon Wildlands. Chcę sobie zebrać punkty umiejętności. Tam zapasów trochę mam. Bo jeden z widzów ostatnio, no nie ostatnio, a tam parę dni temu mi pokazał zapasy. O kurczę, widzę, że tu sporo ludzi. Może być problem. No nic, spróbujemy.
Ready? Fire, fire, fire.
Żartowałem.
Copy.
Wilco.
Dobra. No.
Drone is airborne. I see a second target.
Damn, this guy's got mortars.
I got a third. Sniper, top of the tower. Marking a captain.
No, trochę ludzi jeszcze zostało. Trochę ludzi jest. Dobra. Koniec tego. My sobie możemy jeszcze użyć zwiadu. Dywersja.
I put a call to the rebels for a diversion.
Dobra. Jeden zdjęty. Zostało jeszcze kilkunastu. Okej.
Eyes on two Sicarios.
Myślę, że tak po kolei sobie ściągamy ich.
Shit, he knows he's taking fire. Sniper!
Dobra. Trochę nas wykryli.
Coś się nie chciało zrobić.
Mortar, get to fucking cover!
Frag out. Come mierda, culeros. Fucking hell.
O, trzeba zwiewać. Już tam trochę oberwałem.
I have a shot. Engaging. Mortars incoming. Get to cover.
Wychyli czy nie wychyli?
We've got mortar fire incoming.
¡Sáquenme de aquí!
Mortars incoming. Get to cover. Sniper, take cover.
Ten jakiś kuloodporny.
Take cover.
Frag out. Get some.
No, mamy problem. Strzelałem do niego, już tam chyba dostał granatem. O, nareszcie.
Oh shit, here they come.
Dobra. Musimy szybko sobie poznaczyć zapasy. Patrzyłem ostatnio za, za psem, ile by kosztował, taki, który mi się podoba.
Usted es mi hermano. Gracias.
Ale powiem wam, że cena
Fucking hell, it's...
You the journalist?
Me llamo Lupe Vera. But I pay for journalism and of this shit.
nie jest mała, a nawet bym powiedział, że jest duża.
To whom do I owe my rescue?
We're working With Pac Katari. We need any info you got on the people who are disappearing.
Spodziewałem się, że tak około tysiaka, półtorej może kosztować taki
There's a rebel safe house near here. Everything I have on Los Desaparecidos is there.
Then let's go get it.
dog.
Who's up for plugging a rebel radio station back here?
Tu sobie życzą trzy patyki.
Got the location of a dead one right here. You'd think with all their money, the cartel would make a nicer metal.
No i nie wiem, nie wiem, co to będzie. Chyba wszystko mamy. Tam pani się nie boi strzałów. Dobra.
We done? Shit, I kinda got all excited there.
Myślę, że będziemy spadać. Tylko nie wiem, co z tą
Hang on, I'll drive.
dziewczyną.
Hola, come va?
Oho, do bagażnika, spoko. <laughs> Gdzie ja ją mam odtransportować? O, to jest pytanie. Hm. Nie wiem naprawdę. Gdzie ja ją mam dać? Dobra, zobaczymy to.
It's not just San Mateo, you know. People are being taken from all over Bolivia, and not just by the cartel. Unidad is also involved. Some officers torture and murder innocents, and then send the evidence here to be destroyed.
Santa Blanca kills people all the time and leaves the bodies behind.
No one cares if a sicario from a rival cartel dies. They kill a policeman? That's just the war on drugs. But the missing people? Los desaparecidos? That includes every priest or journalist who said a bad word against the cartel. Every student, bus driver, laundry woman, anyone they think might be against them. That's not just the drug war.
That's a story.
Damn right it is. It has to be. If Bolivians knew a tenth of the murders that the cartel and Unidad have committed, there would be rioting in the streets. The rebels would have people flooding their ranks. Hell, the rest of the world might even care. The hideout is just ahead.
Good. Show us that intel on the people disappearing in San Mateo. We need to put a stop to it.
Dobra, tak? No co ja mam z nią zrobić? Zabić? Hm.
Otworzymy wyposażenie, czy sobie coś możemy zmienić? Chyba nie bardzo. Punkty umiejętności. O, ale sobie możemy coś zrobić. Hmm. Tylko co? Nie wiem za bardzo. Pojemność amunicji. To w ogóle sobie tak poulepszałem. Myślałem, że to chodzi o pojemność magazynka oczywiście. A to nie bardzo. Dobra, chyba sobie zasięg zrobimy. To jest nawet spoko. Okej, zasięg mamy zrobiony. Na więcej, na więcej to chyba nie mamy za bardzo. Chyba że rozrzut z biodra sobie zrobimy. Chyba tak. Dobra. Z wami się żegnam. Dzięki za oglądanie, za udostępnienie i subskrypcję. Widzimy się już jutro. Na razie i cześć.